You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
69 GB i z moim internetem przesyłałby się jakoś HD na YouTube'a około 8 godzin, z tego co policzyłem z kolegą. Więc w odcinku tego nie będzie. Cringe content nagram kiedy indziej. Chyba że uda mi się zrobić z tego serwera cringe content, lecz raczej wątpię, gdyż mało osób na tym serwerze się w ogóle udziela na czacie. A na derpa nie ma co teraz wchodzić, bo jest mało osób w tej godzinie. No skacz. Ty kurwo. Orbi. No tak masz. <clears throat> Dobra, jest git. No way, nie, zostaw mnie. Byłem grzeczny, święta, zostaw. Bolało.
No, zero. Przynajmniej tyle pokazuję
<coughs> Dobra. Robimy cringe content.
No i teraz wyśmieliśmy, a później ktoś zaczyna to
Zaraz. Dobra, jestem. <clears throat> Cringe content, cringe content, robimy cringe content. Uciekam, zabijam do końca, bo chcę. Lecimy dalej, jeszcze jedno złoto, akurat już miałem w Ender Chestie. Dobrze. Boy. Dobra, raz, dwa.
Nie robię teraz wiaderka, bo to wiaderko byłoby bardzo niebezpieczne do wykonania, dlatego nie zrobiłem wiaderka. Niestety bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. Robimy tylko tak. O, i teraz raz, dwa, trzy. O, jest git. Boże, Jezus, fireballa. Jeszcze się zblokować musiałem. Oczywiście serwer się tnie po raz kolejny. Dobra. Lecimy. <clears throat> Kto mi został jeszcze ten typ? Dobra, raz, dwa, trzy. Robimy przechadzkę. A więc dzień dobry, jesteśmy na serwerze bardzo pięknym, najwspanialszym, normalnie najlepszy serwer na całym polskim YouTubie. Robimy opening dwóch skrzynek, bo musimy. Dajesz. To będzie mocne, to będzie mocne. Co wyleci, co wyleci? Czapka, uśmiech. Gdzie były czapki? Tu były dodatki, czapki, wypierdalaj. Nie chcę czapki. I lecimy z lepszą skrzyneczką. Co dostałem? Czapka zakłopotany. Chyba że chcesz, to możesz na audycję się pojawić. Kurwa, o, dobra, git. Party taka sobie. <clears throat> Grać. Ewy. <laughs> Dobra. I skaczemy. I idziemy na dwójeczki. Ilu jest graczy? O, wystarczająco, dobra. Tak mi pasi. <coughs> Fajnego skina ma. Siema. Tutaj już nie mogę sobie kupić niestety TNT. Tak tanio to po pierwsze, po drugie i tak nie warto chyba jest niż.
Tak. Ale tak to nie ma. Nie ma po co. Ty chuja. Ale prestiż. Wypierdalaj. Nie ma. Nara. Nie na lando. O Jezus Maria. O nie! Nie, taka sobie. O nie, zabiłem moją widzkę, którą znam już chyba z 3 lata, 2, rok. Nie pamiętam. Idź pan w cholerę jasny. Super. Fajnie, że bijesz z takiej odległości, że cię nawet nie da się walnąć. No naprawdę, super jesteś. Julka emo bemo. A, tu jest kamerze sklep. Co? Dobra, biorę patyka. Lecę z patyka. <clears throat> Czy ty serio dałaś się zabić? Dobra, chuj. Nie da się tak grać. <clears throat> Ty, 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 ty. <clears throat> Tak wygląda DRTMC. Cringe content jest. O! Pewnie.
Nie pamiętam, ty gnoju. Poczekaj, ja tutaj muszę zrobić bardzo ważną sprawę. O, dzień dobry. Ja to pamiętam tą osobę. Zanim jeszcze była aktualizacja do RP, to ja z nią w Build Battle grałem. Chyba z nią. Nie wiem, jakiej to coś jest płci, ale wydaje mi się, że dziewczyna. I w sumie nawet pisała ta osoba w formie żeńskiej, więc byłem w stanie stwierdzić, że to jest babsztyl. <clears throat> O, hell no. Czemu ten Wither cały czas tu jest zasrany? Gotowe. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Dobra, ja jestem bezużyteczny w tę grę. Ja się poddaję. Ja się już nawet nie staram, dobra? Jestem noobem w chuj. A nie, mogę se... Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. No nie. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. A seis to było 6. Kurwa, to ja po co do 7 liczyłem? Po co ja do 7 liczę? Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? Dragonek jest ze Sandrą Królową, najgorzej. Sandra Królowa to jest pan pizda, która nie umie grać, więc kuźwa <clears throat> wyzywa, jak ktoś ją pokona. Ale wyjątkowo chyba ma dobry humor i nie wyzywa. Więc mam farta. O, ale proszę bardzo, jaki fart. Tu tobie to zniszczę od razu, dobra? Masz. Mam nadzieję, że się podobało. Muszę pokonać dwie kobiety. O nie. O kurwa. <clears throat> No chuju. Nie stawiaj mnie w tym bloczku. Kurwa. Hej, kokosku. Tak, babsztyl? Of course. Dobra, no to będzie na easy zabijany. A! Rzuciło mnie. O, hello. Hajo. No chodź, gdzie jesteś, kurwa? O, nie macie. O nie, o nie. O nie. Dobra, to było zbyt, zbyt agresywne. Gdzie to coś jest?
Jakim prawem? A, bo ona ma żelazny miecz. <laughs> Red, powiadasz, tak? Widzę, że ale to jest ciekawe. Ona zaczęła spadać i patyczek jej nie zabił, ale kiedy ja spadałem, to patyczek mnie zawsze zabija. To widzicie, Derp simpuje, twórcy Derpa simpują do dziewczyn. Każdy, kto ma nick damski, dostaje szansę na to, żeby móc lepiej grać. Ty, to ja od dzisiaj będę nagrywał na moim dodatkowym koncie non-premium, nazwę się tam jakoś jak dziewczyna i będę tam, no, bawił się. Fajnie. Czekam na cyby. Chotu. Kurwa. O. Pa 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 pa. Co? Tańczę. Jest! Kombo weszło. Weszło piękne kombo. Kto z was to widział, komu się podobało, ten łapka w górę. <laughs> Pod filmikiem. Jeden ech. Nie należy emo, bo jest film. Oj Boże. Wszyscy się koło niego kręcą teraz jak posrani. Alternatywka, nie za dużo was? On plotek bzyka. Aha. Nie, nie bzykaj płotka. Płotki są niewinne, coś ty płotkowi zrobiła. Płotki. Płotka to też ryba jest. Zarąbiście dopasowane słowo. Nie bzykaj płotek, więc nie bzykaj ryb, bo to jest animal harassment, byku. Nie wolno. O, zaczęło.
A to osoba wczoraj była na moim odcinku, którego nie udało się wrzucić. Dzień dobry. Cofam się do tyłu. Pam. O nie, mój miecz. Kurwa. Oddaj miecza! Help. O nie! Czemu? O, dzięki za złoto. <laughs> Kogo to ja pytałem? Jakiś pan typ. Jakiś tam typ. Przepraszam. Przepraszam, źle powiedziała twoje imię, beczku. Bardzo przepraszam, bardzo przepraszam. Robimy cringe content z derka. Bo cringe content jest spoko. Wszyscy lubią cringe content, to i ja lubię cringe content. Waży, ciekawe ile będzie film ważył. Ja zaraz będę chyba musiał go kończyć w ogóle też, bo jak on ważył tyle, kiedy trwał 30 minut, to ja się zastanawiam, ile on teraz waży, mając 17 minut. Będzie chujowo. Nie! O. To depresji dostaję spadając. O nie! Zielona kurwa. No nie! O, no uratowała mnie. Bardzo dobrze. Bardzo dobra kobieta. Widzicie, jaką mam dobrą kumpelę? Znam ją chyba z rok. Albo dwa. I patrzcie, nawet serduszko napisała teraz. Widać, że mnie słyszy. Ja nie mam włączonego tego voice chata z Lady Moda, więc coś tu jest nie tak. A tym bardziej, że ona gra na Blazing Packu, to coś tym bardziej jest nie tak. Jak ona gra na Blazing Packu, a mnie słyszy, pomimo tego, że kurwa, wyłączony voice chat z Labi Moda, to coś tu jest nie tak. X1 się odpalił, bo mu strefę. Spierdalę zaraz mieszka. Boże! No.
No jest odpałe, fajnie. Lubię takich, co się odpalają, bo akurat mają grę, więc przegrywają, więc się odpalają. Kocham takich typu ludzi. Uwielbiam takich ludzi, co się odpalają za każdym razem, gdy przegrywają, bo starają się być śmieszni, ale nie umieją być śmieszni. To są moje ulubione typy ludzi w Minecrafcie. Zużyłem właśnie tego, ale uratowałem w ten sposób też i większość naszego... No w sumie nie większość, a w ogóle całego naszego beda uratowałem w tej chwili. Typ dostał hita, nawet nie zrzucił go nawet delikatnie, super. Leci do admina na dywanik, pa para, do admina na dywanik, dara, dara. Może w końcu coś się stanie na tym serwie. O, do admina na dywanik, da, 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 do admina na dywanik, da, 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 da. No i jakim prawem ty jeszcze żyjesz? Mogła go zabić. Mogła go zabić i byśmy mieli to. Nie, proszę cię, ty. Aha, dobra, nie, on ma, on ma, on ma. On ma. Jak był... Budował się, to nagle jak tylko podeszłem, jego głowa instant ruszyła na mnie.
Kurwa. Gorsze jest to, że ja nie wiem, ile wytrwa ten patyk z nami.
A więc tak wyglądał szybki odcinek z Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mnie, <laughs> bo się nudziłem jak chuj. I nie był jednak cringe content, chyba że dla was. Na pewno nie było zbyt fajnie dla mnie, bo przegrywaliśmy mocno z tym typem, bo ten typo, jak mogliście zauważyć w momencie, kiedy nas zniszczył beda, no coś to, co zrobił, nie grało. Nie wiem, czy wy to zauważyliście, lecz ja to zauważyłem, że coś tam nie grało. Dlatego mam nadzieję, że filmik wam się podobał, że będziecie chcieli więcej takich filmików. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i siema.
I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night.